Siema! Dzisiaj zagramy sobie w Hatching Simulator trzy, czyli taki symulatorek łapania zwierzątek, żebyśmy mieli dużo zwierzątek, a jeżeli ty chcesz dzisiaj złapać super zwierzątka na tym trybie, bo na pewno zagrasz, bo ktoś napisze komentarz z linkiem, to zostaw łapkę, zostaw suba i napisz komentarz y, słodziutki zwierzaczek. To jest najlepszy komentarz świata. Zobaczcie, w ogóle wchodzę na tryb <laughs> i mamy od razu raz, dwa luck, raz, dwa y, szybkość otwierania, mutated luck, nie wiem, co to znaczy, shiny to się domyślam, czyli pewnie, że shiny przerabiasz w mutated, spoko, fossils, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale zauważyłem od razu w opisie, to sobie możecie podchwycić, ziomale, że mamy coś takiego jak kody i mamy comeback. I mamy wszystkie boosty, tak? Gdzie są te boosty? Potiony? Nie, to nie tu. Eee, gdzie tutaj są jakiś shop? Chyba w shopie są. E, Game Boost. O, i mamy na pięć godzin wszystkie możliwe boosty, więc chyba starczy mi na nagranie odcinka, chociaż ja jestem problematycznym gościem, gdyż ponieważ naprawdę to idzie klikerem oszukać, dobra, ale tak tylko sprawdziłem e, sobie, znaczy nie będę oczywiście używał klikera, broń Boże, nie jestem takim człowiekiem. E, chcę bardzo sprawdzić na starcie, czy można... Można trzynaście pety! Dobra, to jest jakiś dobry typ! Przepraszam bardzo. Boję się, właśnie chcę dokończyć, że ten odcinek będzie miał sto godzin, więc jeżeli będzie bardzo długi, to napiszcie: no, Puzonik, ty debilu, czemu tak robisz? My nie chcemy aż takich długich odcinków, chyba że chcecie bardzo długie odcinki. Napiszcie mi w ogóle, czy wolicie takie długie odcinki wywalone w kosmos, czy wolicie raczej takie odcinki na zasadzie: ej, Puzonik, pomalutku, po co się tak śpieszysz, buraku? To ja wtedy będę wiedział, o co chodzi. E, muszę znowu sobie klikać, żeby uzbierać jeszcze więcej. Otwierajmy dalej. Żadnego epika! Shiny poleciał! Widziałem! I był epik! Ja pierdzielę, dobra, mam farta. E, czy ja mogę pets otworzyć? Halo! Ja bym chciał... O, jest, dobra, działa, dziękuję. E, ten daje czterdzieści aż. Weźmy sobie unequip, unequip i weźmy te myszki. One dają trzydzieści. Raz, dwa, trzy. Załóżmy tutaj. Załóżmy jakiegoś kociuszka naszego pięknego i mamy już tysiąc. Ile kosztuje kolejny pet? dziesięć tysięcy, to jest w sumie mega, mega mało. W ogóle podoba mi się strasznie, yy, znaczy nie podoba mi się na pewno to, że jest tu tak dużo rzeczy. Czy są tu opcje i mogę po prostu wyłączyć e, efekty na przykład. E, no i to nic nie daje. Um, czy ja mogę wyłączyć jakby... O, pop-upy? No i co to daje? To nic nie daje. Jak wyłączyć jakby... Mm, chciałem bardzo wyłączyć wielkie napisy na ekranie, które mi trochę przeszkadzają. O! O! O, dziękuję! Jezus Maria, dało się wyłączyć serduszko dla tego trybu. Chyba jeden z fajniejszych trybów, jakie grałem i pewnie będę uzależniony. Ale to nic, widzowie, bo trzeba grać dużo w gierki. Czemu ja... A, otworzyłem jednego peta. To było mądre bardzo. E, chcę shiny... Czy ja chcę robić shiny? Nie, nie opłacam się robić w ogóle shiny.
Eee, dlaczego? Dlatego, że tutaj pety będziemy wymieniać co jakieś trzy sekundy. Czy są tu rebirthy? Nie ma tu rebirthów, spoko. Eee, jest trade. <laughs> Okej, otwórzmy sobie trzy takie pety i zobaczmy, jak one działają. Eee, mamy tutaj na przykład takiego epika sto pięćdziesiąt! Mordo! Byku! I zobaczmy jeszcze te bunny, one dają plus sto, dobra, to totalnie w tym momencie traci sens e, jakby korzystanie z innych peciszków. <laughs> Tutaj tak będzie to działać, że po prostu wszystko będzie się wymieniać co pół sekundy, więc nie dziwcie się, że będę wszystko wymieniał co pół sekundy. To na pewno mogę powiedzieć. Co to są charmy? Charmów nie mam. A czy mam potiony? Też nie mam potionów, bo jestem giganobem na razie. Tutaj jest jakieś y, okienko z shopem. Y, autoclick dziesięć bilionów. Environmental Trillion. Nie wiem, co to znaczy, więc nie będę tego klikał, bo jeszcze coś zepsuję. I świat na przykład wybuchnie. A nie chciałbym, żeby wybuchał. Y, świat jest super, dlatego otwórzmy sobie jeszcze trzy peciszki takie. No Jezu, szczerze liczyłem, strasznie liczyłem, że będzie na przykład Epic e, Shiny, no. Albo Mutated, bo przecież jeszcze można Mutated. Jest, dobra, jest też Shiny, Boże, jak dobrze. Witam cię, Shiny Owco, dwieście czterdzieści masz, aż mocy jesteś giga koksową. Naprawdę, tak ci powiem, tak ci powiem. E, załóżmy tego neona, załóżmy tego, załóżmy tego i załóżmy, co jest najlepsze? E, w sumie ten Doggy, który jest rare. I nie, on jest już Shiny, dlaczego mogę zrobić go w Shiny? Dobra, to chodzi o to po prostu, że on nie będzie shiny, tylko będzie jakiś inny. E, mamy tutaj jakieś misje chyba. Machine Quest, no dokładnie, questy. E, I co ja mam tutaj do zrobienia? pięć ka egów, nie zrobię tego nigdy, e, bo to jest niemożliwe do zrobienia. Tu kosztuje sto milionów, ja nie rozumiem, jak to ma działać, sto milionów! God, no dobra, spróbujmy zrobić tak, że tutaj, tutaj jest coś takiego jak auto-delete. I ja bym chciał bardzo select from list. E, Okej, nie, cancel, cancel, cancel. E, chciałbym bardzo zrobić tak, że e, dziesięć ka coinów, otworzyć sobie trzy, mam pecha i otworzyć sobie trzy, mam dalej pecha. E, czy mogę zrobić shiny tego, tego? Nie, nie mogę, bo ich trzeba mieć miliard przecież. Kto to wymyślił? W ogóle są tutaj levele petów. Ja się zastanawiam, kto leveluje tutaj pety. Jakiś burak skończony chyba. No naprawdę. Otwórzmy tutaj takie jajuszko i dostaliśmy deer. I ten deer pewnie będzie lepszy niż wszystkie moje pety razem wzięte, prawda? Oczywiście, że tak! I weźmy, zdejmijmy tego, załóżmy sobie tego deera. I wbijmy teraz pięćdziesiąt ka w dosłownie sekundkę, bo ja uwielbiam po prostu, jak to jest robione. cztery procent szans na legendarkę. Jeżeli ja nie dostanę żadnej legendarki, to jest zbugowane. E, najmniej dają te neony, dobra, to te neony walmy i gdzieś tu mieliśmy naszego White Deera za siedemset dodatkowego boosta. I to mi się podoba. E, e, jak ja to otworzę? O! Okej, plus tysiąc. Gdy nic nie zrobiłem. Bardzo mi miło, bo niechcący kliknąłem. <laughs> Ja pierdzielę. Słuchajcie, otwórzmy sobie, dobra, zróbmy tak.
Ja strasznie lubię coś takiego robić. Dobra, mamy już trzy, otwieramy trzy, dopóki nie trafimy legendarki, to otwieramy to jajo. Naprawdę, y, to jest no scam. Otwieram to jajo, dopóki nie trafię legendarki. Wymieniam wszystkie, które są shiny. Fajnie było trafić legendarkę. I mam shiny, dobra, ee, do widzenia, jajuszko. Chciałbym e, zdjąć na pewno te wszystkie rzeczy, które mam tutaj, czyli sto pięćdziesiąt jakoś do dupy i dwieście czterdzieści też do dupy. E, I mamy tutaj Deera, który ma tysiąc. I mamy też tutaj e, White Deer. Gdzieś był White Deer. Gdzie jest White Deer? Tutaj był. O, dziękuję. Dobrze, mamy wszystko zrobione. Teraz tylko farmić kaskę. W ogóle możemy jakoś oczyścić e, Delete Non-Legendary. Czy... O nie! Dobra, szybko. Szybko trzeba kupić chociaż jednego. Ale odwaliłem głupotę. Ja nie mogę, ale dobra, mam nauczkę. I wy też macie, że tak nie można robić. Jak coś, to będziecie pamiętać. <laughs> Ale odwaliłem! Ja pierdzielę, bo chciałem usunąć wszystkie, które nie mam założone. Teraz muszę, a, odrabiać to szybko. A, miałem shiny. <laughs> No nie. Dobra, ale trafił się rare, to jeszcze szybciej będziemy zbierać. Dobra. O Boże, teraz muszę odrabiać wszystko. Najgorzej. Jakim jestem głupolem po prostu. <laughs> Dziękuję bardzo. Okej. E, kolejny deer, e, deer, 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 deer to jest e, inaczej. Dobra, e, otwórzmy sobie <laughs> troszeczkę więcej. Ale jestem głupolem najgorszym. Czemu ja to zrobiłem? O, dobra, musimy dojść tę legendarkę teraz. Aha, okej, czyli mamy kolejne rzadkie. A, nie mamy dalej legendarki. No to jest mój pech! Nawet epika nie trafiliśmy, jest piętnaście, szesnaście procent szans, przepraszam. No i pierwszy epik, dziękuję ślicznie. Odejdźmy i teraz zdejmijmy zwykłego Dea i załóżmy tego <laughs> White. I załóżmy też slime'a, bo jest lepszy. Dobra, już mamy wszystko założone, teraz tylko klikać, dawajcie pięć legendarek i dopiero stąd spadam, bo tak nie może być. Czy ja pójdę na jakąś inną mapę, jak ja nie mam w ogóle legendarek? Co to ma znaczyć w ogóle? Wstyd. Wstyd i hańba! Wstyd, hańba, frajerstwo. E, no i <laughs> naprawdę nic się nie trafi. Czy możemy w ogóle... Czy zrobili coś takiego, co ja nazywam bycie super trybem w Roblox? Czyli... Eee... A, delete by rarity. Dobra, nie, nie. Czy da się łączyć wszystkie pety naraz? Czy pewnie to fix pets? Zobaczymy. Jeżeli to fix pets to jest to, a nie naprawa petów, to proszę, żeby tak było, że da się to zrobić. No i dalej nie mamy... Dobra, zobaczmy, czy mamy już dziesięć tych derów. Mamy! Uwaga! Fix pets? Nie, to nie jest to. Teams? Create a new team? Pets? Co, co to, to, to się dzieje w ogóle? E, dwieście pięćdziesiąt hatches to unlock. Co to znaczy? W sensie, co to będzie unlockować? Co to będzie? Pewnie te funkcje, o których ja gadam, można odblokować dopiero po czasie. Aha. Cwane! A ciekawe, co tutaj... O, legendary!
Pa! Plus dziesięć tysięcy! Dziękuję pięknie, ja jestem już zadowolony, bardzo mi się podoba ten tryb, polecam każdemu na świecie. No i to mi się podoba. Jak ja, jak ja dostaję coś dobrego, to jak Mateunia dostaje, to Mateunia się cieszy. I teraz zdobywamy masę kasy. Jak teraz dostać się na kolejny świat? Chyba wchodząc tutaj. Yy, tak mi się zdaje. Czy jak wejdę tutaj, to przejdę na kolejny Grass Key. Okej, a jak zrobić Grass Key? Ja bym chciał się dowiedzieć. E, pewnie trzeba wykonać questa, czyli coś, co jest niemożliwe. Nie chcę mieć Marta z tą trade'a, zostaw mnie, gnoju. E, jak to zrobić? pięć tysięcy klików, not done. No quest, no quest. O co kurna chodzi? Mamy tutaj questy. I nie mamy nic tutaj. Może trzeba pogadać? I tutaj coś też mamy. Jakieś jajucho. Tylko nie wiem, co to za jajucho. Zaraz tam pójdę. E, czy możemy z tobą... E, Space World. Dobra, e, hello noob adventure, let's go to the moon for more experience. Ja poproszę. Polećmy na księżyc. E, na księżycu mamy nowe jajuszka, to już widzę. I jakieś nagrody. Ja, ja bym chciał nagrody, poproszę nagrody. Ale są za te mooncoiny. Jak zdobyć mooncoiny? What? E, to jest jakiś event. I ja bardzo chcę wrócić z powrotem. Jedna, jednak się nie nadaję do tego eventu. Jednak jestem giganobem. E, o nie, ja też się gdzieś waliłem! Ja nie wiem, jak stąd wrócić. Znowu zrobiłem ten cringe głos. Nienawidzę swojego cringe głosu. Czemu ja tak robię? Tak wow i w ogóle. E, tam jest rakieta, dobra, Boże. A, nie chcę już tu być. To jest przerażające. Ja mam straszną klaustrofobię w Roblox. Klaustrofobia w Roblox. Czemu dostałem trzydzieści monet za nic? Bo one tu leżą! Dobra, to walić w sumie, ja nie chcę ich zbierać. Na razie mam piętnaście milionów e, tutaj e, kaski i chciałbym zebrać na jakiegoś nowego peciszka. Tutaj jest nowy peciszek. I teraz tak jakoś jasno się zrobiło tutaj, co ja tak lepiej. Nie, znak zapytania kasy. Bardzo mi się to podoba. I jak to kupić? Limited. No i już pewnie nie istnieje. Super, fajnie było. Bardzo się cieszę, że dało się kupić coś, czego ja już nie mogę kupić, bo jestem giganobem. E, także jest mi bardzo miło. <laughs> Dobra, zobaczmy, czy tego questa chociaż cokolwiek wykonaliśmy. Nie, nic nie zrobiliśmy. Need to do your first quest. Co to jest first quest? Co ja mogę zrobić? Halo, to jest jakiś fosil za sto milionów coinów? W dupę mnie pocałuj! Nie stać mnie na takie rzeczy. Powaliło was chyba, totalnie. I jak kupić kolejne... E... Level jeden muszę wbić, okej, na czymkolwiek pewnie, prawda? Słuchajcie, zróbmy sobie opening. Bo one dają po ile? Po tysiąc... Dobra, sellnijmy delete non-legendary, zostawiam sobie tylko legendarkę. I otwieramy, dopóki nie trafimy pięciu legendarek, żeby sfarmić do tych stu milionów i wtedy wszystko sprzedajemy. Dobra, druga legendarka.
Okej. Zobaczymy, ile razy otworzymy to, zanim trafimy pięć legendarek. Mamy na razie dwie. I co dalej? <laughs> No proszę, dobra, będę przy okazji klikał, żeby nie było, że nic nie robię. Legend... Trzecia? Dobra, dawaj czwartą, dawaj czwartą, mordo, dawaj czwartą. No proszę cię. Nie rób mi tak, czwarta legendarka w... A, inwentory sloty. Eee, wszystkie non-legendary, dobra. Eee, usuwamy i to mi się podoba. Jezu, jak łatwo jest czyścić Shiny Legendary. Boże, Shiny Epic to był. Jakby Shiny Legendary wyleciało. Ja pierdzielę. Jest czwarta legendarka. I zobaczmy, czy będzie piąta. Teraz! Jest! Lol, ale wyczaiłem. Dobra, zobaczmy tego slime'a. On daje dwa tysiące. Delete non-legendaries. Equipujemy wszystko. Po prostu każdego możliwego legendarnego peciszka i teraz leci bardzo, bardzo szybko. Ale w dalszym ciągu wolno. Zobaczmy shop, co mamy? Mamy tylko te boosty, naprawdę? Nie, są jakieś razy dwa levels. Ja w ogóle Robuxów nie mam. I, i mnie to... bo wywaliłem. <laughs> Ale chodzi o to, że tutaj no, no stock. A to jest plus siedem milionów coinów. Fajne pety, tylko że nigdy nie kupujcie takich petów. Ja wam daję tipa od razu, jak nie wywalać bobuksów. Nie kupujcie tych petów. Dlaczego zapytacie? PUZONIK, ty, ty trybowi zrobić. Kupujcie mnożniki razy dwa, jak chcecie coś za, jak chcecie mieć jakiegoś boosta dobrego za bobuksy. A tak to nie kupujcie, bo będziecie głupkami. Naprawdę, dobra, jest kolejny legendarny. Zróbmy sobie rzadkiego, czyli shiny legendarkę. Dopóki możemy otwierać. dziesięć ich potrzebujemy, a lecą, jak widzicie, tak średnio. Eee, co troszeczkę boli, ale damy radę. Teraz tylko czyścimy non-legendaries, myk i mamy sześć, siedem, mamy siedem, czyli jeszcze trzy. Dobra, to strasznie szybko leci. Dobra, tylko dwa zostały. What the shit? Co to w ogóle jest, że tak szybko to wszystko leci? Ja myślę, że trafię shiny legendarkę. Zaraz, w tym momencie. Nie, w tym momencie nie, w następnym momencie trafiam shiny legendarkę, trafiam dupę. Nic nie trafiam. <laughs> Ale ten demon jest super, on zarąbiście wygląda. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. O Boże, dwie legendarki naraz! Dziękuję! I zróbmy shiny legendarkę. I co daje shiny legendarka? Shiny legendarka daje plus dwadzieścia tysięcy? Naprawdę? Tylko tyle? Słucham? Słucham? Ja zarabiam teraz mniej niż wcześniej! Przecież to do dupy jest ta shiny legendarka. Ja myślę, że nosi razy pięć na przykład, że będzie jak te, jak te dziesięć petów na przykład, że będzie dawała sto tysięcy, a ona daje dwadzieścia. Zarąbista jesteś po prostu, shiny legendarko. Ja poproszę, już dajcie mi te legendarki. Serio zupełnie. Ja nie wiem, jak dalej przejść. Trzeba zrobić jakiegoś questa. Jak zrobić questa? Nie mam pojęcia! Jak już się możecie domyślać. Okej, i jeszcze jedna legendarka brakuje, tak? Ale, o Jezu, otworzyłem miliard jajek na raz. Eee, delete non-legendaries. Mamy ile? pięć. No to w sumie już wszystkie mamy. Dobra, super. E, mega fajnie. Tylko czemu ten shiny jest taki do dupy? Nie mam pojęcia. Mamy trzydzieści trzy miliony.
A sto milionów potrzebujemy na albo tą skrzynkę, albo przejście do kolejnej mapy. E, troszeczkę to smutne, bo questa nie możemy wykonać. E, powód nieznany. Za dziesięć bilionów możemy kupić dopiero ten. E, czy to jest to Total Fossils? Czym są fossilsy? <laughs> Nie mam pojęcia! Ale bardzo miło, że o nich piszą. Na pewno są super. I szczerze, jestem teraz w tym momencie, jestem w dupie. Bo cały czas jestem na pierwszej mapie. Jak przejść na drugą mapę? Nie mam pojęcia. Jak zrobić questa? Nie mam pojęcia, bo go nie dostałem. E, starter jest! W końcu! E, dobra, czy zrobiłem cokolwiek? Nie, bo muszę najpierw, najpierw zrobić pierwszego questa. O co w tym chodzi? Nie wiem, bo nie mam żadnego questa. Tak, nie mam żadnego questa. Nie wiem, o co chodzi. Jak tutaj... No jak to zrobić? Skąd wziąć pierwszego questa? Czym jest pierwszy quest tajemniczy? Czym mnie zaskoczysz, gra jeszcze? E, charmów w ogóle nie mam, nie wiem, o co chodzi z tymi charmami w ogóle. Ale bardzo chciałbym, bardzo, bardzo, bardzo chciałbym się dostać e, dalej. E, tylko mam dopiero pięćdziesiąt bilionów, e, milionów. Czy ja muszę naprawdę... A, klikam jak powalony. Czy ja muszę naprawdę te sto milionów zebrać, żeby przejść dalej i pokazać więcej kontentu na tym trybie? Graski... Skąd wziąć graski? Pewnie gdzieś leży. sto procent ten klucz gdzieś leży, tylko ja jestem debilem. Czy ja bym mógł znaleźć graski? Ki, ki, ki. Jak tutaj naprawdę leży gdzieś klucz, to ja jestem giga głupolem. Naprawdę będę giga głupkiem. Ja myślę, że jest za, za budynkiem. Innej opcji nie ma. No nie ma żadnego klucza! No nie. <laughs> O Jezu, dobra, to polećmy na ten księżyc. A nie, bo na tym księżycu jest całkowicie inne ten. Inne pety. Pewnie one będą dawały mnożnik tylko do tych pieniędzy na księżycu. O to będzie chodziło w tym pewnie. Czy tutaj w namiocie znajduje się może graski? Bo ja bym bardzo chciał znaleźć y, ten klucz. Czy tutaj coś jest? Czy tutaj w ogóle jest szansa, żeby w ogóle zdobyć ten graski w jakikolwiek inny sposób niż siedząc tutaj sto milionów lat? dwa i dwa biliona kliknięć, chłopie, masz? To twoja myszka nie działa, albo masz bardzo szybkiego klikerka. E, autoklikerka oczywiście. Gdzie jest ten klucz? No nie istnieje coś takiego jak ten klucz, naprawdę. Jezus Maria. <laughs> Ja coś czuję, że o wiele bardziej... Nie, nie wiem, czy to są czapki? To są czapki czy pety? Ha, no czapek tutaj nie ma. Znaczy nie zdaje się, że były. Ja nie widzę nigdzie czapki. Eee, siemano. Eee, jak przejść gdzieś indziej? Czy ktoś na czacie może mi napisał? A to tutaj, że łapaliśmy jakieś. Eee, Eee, e, nikt mi nie napisał. No nie, myślałem, że jakiś widz bije i mi napisze: Jeśli debilu, tutaj masz klucz, co ty robisz? Ja bym napisał: dziękuję widzu kochany. No i ja naprawdę nic nie zdobędę tutaj. No nie, to jest tryb tak dobry, że mi jest szkoda strasznie i będę musiał tu trzydzieści odcinków wam nagrać i wy powiecie, ale Ysi, Puzonik, jesteś nudziarzem zasranym, jak tak nagrywasz? I ja powiem, że dziękuję bardzo, bardzo mi miło. Czy ja mogę tu wejść? Nie mogę tu wejść. O, jest klucz! Serio był tutaj? Ja pier... Nie powiem tego. Będę grzeczny, będę kochaniutki Puzonik. Oczywiście nic się nie stało, że gra mnie strollowała totalnie i dostaliśmy trzysta coś milionów. Tutaj za milion mamy jakieś pety. Wiecie co? Mam to w dupie, idę otworzyć trzy na tej pierwszej wyspie i sfarmić jak najszybciej wszystko na świecie. I czy teraz mogę zejść questa? <laughs> Ja nie mogę, czy teraz mogę chociaż tego questa zrobić? Czy to był pierwszy? Done. Super. I jak to mam teraz robić? Eee, Machine Quest. I bardzo chciałbym go zrobić. Ja pierdzielę, naprawdę się okazało, że trzeba było tak niewiele. Dobra, otwórzmy trzy. To są czarmy! O kurna! Ja nie wiedziałem, co dają te czarmy? Jezus Maria, otwieram trzy na raz. I trafiłem coś. Co trafiłem? Zaraz się dowiemy. Czarmy! Yy, mamy raz jeden, jeden. I to się na peta używa. Ja straciłem trzysta milionów na coś, co nawet nie jest petem. Nie, co? Czemu ja mam tyle kasy? To była oszukana cena! <laughs> Ja farmiłem tak długo! O nie! E, ale czy nam się to opłaca łapać? Dobra, wiecie co? Ja odwalam totalną manianę w tym momencie, ale idę sprawdzić tą wyspę za sto milionów. Czy ona przypadkiem nie jest lepsza? <laughs> Bo jak ona jest lepsza totalnie, to będzie... Dobra, pamiętajcie, jajko za milion. Jeżeli tutaj będzie jajko za jakieś dziesięć, piętnaście, sto milionów, to bierzemy tą. Jeżeli nie, to idziemy tam. E, proste, proste, <laughs> super. Idźmy na Fossil, Fossil Island. No kupiłem. O, przeniosło mnie, super. Dziękuję, że mogę pójść na wyspę za sto milionów. Bardzo jest mi milusio. I chciałbym... O, są, są egi. E, ale czemu tutaj jakieś kości trzeba zbierać? No chyba sobie kpicie ze mnie! No wy chamy! No nie, no wiedziałem! Wiedziałem, że to są wszystko skamy! Ja chcę na razie przejść podstawkę! Czemu za każdym razem gra, każda gra, chcemy wrzucić do D L C albo event na zasadzie hej, zagraj nasz event, chcę zagrać podstawkę! Nie, chodź na nasz event. No i tak się właśnie walczy yy, z tymi głąbami. Dobra, musimy zrobić tego questa. Zobaczmy, jak nasz quest wygląda. Nie ma go w ogóle tutaj, więc zarobiście, ale musimy go zrobić. E, także otwierajmy te jajuszka, wszystko co mamy. E, dobra, oprócz naszych petów legendarnych oczywiście. Musimy teraz otwierać, więc otwieramy wszystko. Najbardziej nam zależy na legendarkach, byle jakich. Czekajcie, ile ma na... jeden procent?
A Boże. To będziemy otwierać chyba rok. O Jezu, naprawdę jest jeden procent, ale ja mam boosty. To ja mnożą te procenty. Legendarka! Okej, czyli jednak działa. Wszystko działa jak należy. Nic się nie trzeba martwić. E, otwórzmy sobie całe E Q rzeczy, żeby mieć... Dobra, już. I chcę zobaczyć tego peta. Plus sto tysięcy. To bardzo dużo. O, plus czterdzieści pięć, czyli te wszystkie moje demonki są już teraz do dupy. Bo te są lepsze. Ale w sumie mamy tyle kasy, że powinniśmy mieć to totalnie gdzieś i otwierać dalej. A nie mogę otwierać. Dobra, zbierzmy trzysta milionów. Robimy znowu usuń wszystkie nielegendarne pety. Tak, tylko, tylko musimy ubrać te legendarne, które mamy. Czyli zdejmujemy to, to, to. Szkoda, szkoda mi tych yy, bardzo petów, ale no, to się nie opłaca. Yy, wolę mieć tak w tym momencie i żeby zdelejtować. I patrzcie, teraz mam czysty ekwipunek. Także otwieramy dalej! Kurde, naprawdę... Ale to jest śmiesznie zrobione, w sensie... Jakby chciałem mieć kontrolę nad tym, żeby to móc łączyć w jakieś shiny i tak dalej, a w efekcie nie mogę. <laughs> Ojejku, ale szczerze zarąbisty tryb, strasznie mi się podoba i coś czuję, że niestety uzależy się, także jakby mnie nie było przez pół roku, widzowie, to wiecie, o co chodzi i wbijajcie na tryb. <laughs> To po prostu może mnie spotkacie. E, znowu czyścimy non-legendary i mamy drugą legendarkę, więc zdejmujemy tego demona, żegnaj demonku i zakładamy tego, który daje sto tysięcy, czajcie? sto tysięcy kasy za kliknięcie dodatkowe. No przecież to brzmi jakiś, nie wiem, jakiś żart. Nie uwierzyłbym, gdyby ktoś mi powiedział, masz tutaj sto tysięcy kasy za jedno kliknięcie w myszkę. Ja bym tak chciał, to by było super, <laughs> ale tak się nie da. Yy, także no, yy, proszę dajcie mi te pięć legendarek nowych, bo chcę chociaż skończyć. Dobra, mamy już trzy. To już jest progres, bo to jest jeden procent szans, przypominam. jeden procent szans, że trafimy, a my trafiamy już trzy, także y, chyba powinienem zagrać w totolotka. Jeżeli nie, to nie. Eee, zdejmijmy kolejnego zwykłego demonka, załóżmy sobie Sinbara. Sinbar! Taki Simba trochę, tylko zbugowany. <laughs> O Jezus Maria, dawaj! Dawaj mnie to! Eee, mógłbym prosić o jakieś lepsze rzeczy? Na przykład, y, czy mógłbym prosić o y, miliard wszystkie. O, dobra, jest legendarka kolejna i jeszcze jedna, jeszcze jedna, proszę. No ale wypadnij przed czyszczeniem E Q. Bardzo bym był wdzięczny. No nie, niestety. I teraz? Nie, teraz też nie. To teraz! Nie! To teraz już nie mamy miejsca. Dziękuję ci pięknie, gro. E, zdejmijmy jeszcze tego i załóżmy tego. I uwaga, ostatni do zdobycia został.
I chyba będę spełniony. Będę spełniony, mając pięć nowych legendarek. Czego może człowiek chci- chcieć więcej? Ale typ jest kurde mocny, tylko że strasznie mnie boli, że po prostu to było tak niewytłumaczone z tym kluczem. Straciłem dużo czasu. Dobra, mamy Sinbara, dziękuję pięknie, wszystkich kocham widzów. I w tym momencie robimy tak, do widzenia panie y, demonie. I zakładamy tutaj sto tysięcy. Aktualnie mamy pięćset plus pięćset tysięcy coin boosta! Kto to wymyślił? Przecież to jest giga mocne. I co najlepsze, nie ma żadnych rebirthów, więc liczcie tylko to, jakie petki macie. To idealny typ dla mnie. <laughs> Liczcie tylko to, jakie masz pety. I to pięć klików zrobiłem przez ten czas, czajcie? A ile, ile musiałem otworzyć jajek? pięć tysięcy, mam czterysta. Także jeszcze troszeczkę mi to zajmie, <laughs> nim to zrobię, ale jeżeli chcecie drugi odcinek, koniecznie mi napiszcie, ja bardzo chętnie to zrobię. Czekajcie, jeszcze tylko szybko chcę zobaczyć. A, tego charma. E, jak się robi tego charmy? E, cancel. I teraz zróbmy tak, i załóżmy tak, i equip. I gdzie on ma tego charma? Czy któryś z nich? Tak, ma plus dziesięć. <gasps> To tak działają te charmy? O cholera. I patrzcie, ja mogę te charmy zakładać w nieskończoność, equip. I teraz ten też ma charma. Czy możemy, czyli możemy trafić jeszcze tutaj charmy, okej. Okej, dobra, te szanse tutaj to są jakieś powalone szanse. Także pamiętajcie, jeżeli chcecie, ja będę bardzo chętnie nagrał ten tryb. Bardzo mi się podoba, jest mega wymagający, jeżeli chodzi o ilość, na przykład otworzenie pięciu tysięcy jajek, ale to można zrobić, słuchajcie, można zrobić timelapsika. Ja bardzo dziękuję za oglądanie, łapeczka, sub i zostawcie komentarz, yy, nie pamiętam już jaki, ale taki co mówiłem na początku i siema!